Fabryka mleka nie zmieniła się. Przerabia mieszankę roślinną według technologii liczącej kilkaset tysięcy lat. Około 7000 lat temu udomowiliśmy krowę i mleko stało się dostępne przez cały rok. Mimo rozwoju technologii, telefonów i komputerów, jedna rzecz się nie zmieniła. Krowę trzeba wydoić.
Krasulka. Mućka. To dzięki właśnie takim stworzeniom mamy mleko, masło, serki. Podstawa wyżywienia każdej rodziny na wsi. Przyznam się szczerze, kiedyś jak jeździłem na wieś, dojeniem krów zajmowała się babcia. Ja mam co do tego pewne obawy. Po prostu nie wiem, jak to się robi. Mam nadzieję, że to sympatyczne zwierzątko będzie ze mną współpracowało. Co, Krosula? Doimy? No dobra. Zapach zupełnie inny niż te ze sklepu. I pary też trochę trzeba mieć. Dobra, Krasula. Dobra. W lecie nie ma problemu. Krowę wyprowadza się na łąkę, skubie sobie tam trawę. A w zimie? W zimie zostaje tylko sianko. Problem rozwiązuje kukurydza. Z kukurydzy robi się pyszne kiszonki, czyli najlepsze jedzenie dla krówek na zimę. Ale żeby kukurydza mogła urosnąć, trzeba ją najpierw posiać.
Wielkie gospodarstwo rolnicze to skomplikowane przedsiębiorstwo. Potrzebna jest wiedza, nowoczesna technologia, nowe rodzaje zarządzania i logistyki oraz ogromne pieniądze. Ten nowoczesny siewnik to wydatek prawie 500 000 złotych. Jeszcze droższy jest ciągnik, ale zobaczmy, co jest w nim w środku i czemu jest taki drogi.
Proszę bardzo, koło większe ode mnie. A do środka? Po drabince. A jak? O, proszę bardzo. A w środku dwa terminale do siewnika, sam sieje, automat, GPS, 250 koni, pełna automatyka. A ja? Rączki na brzuch, ciągnik sam jedzie. Ha! A wszystko jedyne 700 tysięcy złotych.
Produkty mleczne. Słodkie, kwaśne, tłuste, chude, wysokokaloryczne, dietetyczne. Jest ich tysiące, a o każdym z nich można by opowiedzieć długą i ciekawą historię.